Ja może tylko dwa słowa do tego, o czym przed chwilą była mowa. Otóż, proszę Państwa, zdarzyło nam się z żoną szukać samochodu w internecie. Wiedzieliśmy mniej więcej, czego chcemy. Szukaliśmy, szukaliśmy i przebijaliśmy się przez jedno ogłoszenie, <clears throat> przez jedno miejsce, drugie miejsce, trzecie miejsce. Po trzech miesiącach no, doszliśmy do wniosku, że chyba tego nie zdecydujemy się przy takim wyborze możliwości, przy takich ofertach, różnicach cenowych. No nie byliśmy w stanie podjąć decyzji. I zdarzyło nam się pojechać na narty, akurat nie tu na Czarną Górę, chociaż tu też często bywam. Pojechaliśmy na narty i zjechaliśmy z góry i obok tego miejsca, w którym byliśmy na tych nartach, był właściwie nie salon samochodowy, tylko był taki warsztat samochodowy i na tym parkingu tego warsztatu samochodowego stały trzy samochody. Jeden z nich nam się spodobał iśmy go kupili tam na miejscu. Otóż do czego zmierzam? Do tego, że mimo tego internetu, a mimo tych ogromnych przewag internetu, mimo, mimo tych ogromnych możliwości wyboru, dowód ad oculos, prawda, zobaczyć, dotknąć jest dowodem najważniejszym czasami i, i to się przebija. Jak to się przekłada na nasze, na nasze sprawy związane z turystyką? Ano tak, że ten sposób, że dobra opinia o jakimś miejscu, polecenie przez znajomego, opinia wytworzona przez tych krąg znajomych ma czasami decydujące znaczenie i te stare formy promocji, również polegające na tym, że się pokazuje, jak to jest w rzeczywistości, jak to jest naprawdę, mają również swoje znaczenie, aczkolwiek wiem, że internet jest sprawą niesłychanie ważną. Sami mamy gospodarstwo agroturystyczne tu w Bielicach, w tej gminie właśnie, więc wiem, że bardzo wielu gości to są goście z internetu. No to tyle może na zasadzie tej dygresji. Ja jestem członkiem, proszę Państwa, w Parlamencie Europejskim ważnej komisji związanej z naszymi obradami, mianowicie Komisji Transportu i Turystyki. Z tym, że to jest tak z tą turystyką w tej komisji, że ponieważ dotychczasowe traktaty właściwie dają niewielkie pole do popisu tej, tym pracom związanym z turystyką. Nie ma legislacji, krótko mówiąc, z turystyką. Turystyka jest sprawą nieobjętą traktatami. To liczyliśmy bardzo poważnie, że nowy traktat, właśnie traktat lizboński, w którym są zapisy dotyczące turystyki i legislacji związanej z turystyką, rozszerzą nasze możliwości działania takie, żeby i prawo europejskie mogło stosować się do turystyki także w tym miejscu, także tutaj, także dla nas. No, zobaczymy, jakie będą losy tego traktatu. Na razie, jak Państwo doskonale wiedzą, Irlandia w wyniku referendum zablokowała możliwości wejścia tego traktatu. Jeśli wejdzie w życie, no to jeśli znajdą jakiś sposób, żeby ten traktat w takiej czy innej postaci wszedł w życie, to te możliwości znacznie się zwiększą i prawo europejskie będzie się także do tego stosowało. Co nie znaczy, że my się turystyką nie zajmujemy, bo zajmujemy się, ale Ale raporty, które powstają w ramach tej komisji, są raportami z tak zwanej własnej inicjatywy, czyli nie mają mocy prawnej, nie mają mocy legislacyjnej, są właściwie takimi drożdżami, okazją do dyskusji na temat turystyki, do czego, do, do czego dochodzi od czasu do czasu i tymi sprawami się zajmujemy. Ja jestem także członkiem takiej intergrupy dotyczącej e, turystyki górskiej, no ale to jest już takie dość, powiedzmy, prywatne forum, może nie prywatne, bo parlament użycza miejsca i daje kawę i herbatę, ale forum, które nie ma mocy decyzyjnej, z tym, że jest pewna współpraca z Komitetem Regionów Europy, w którym te sprawy związane z turystyką bardziej są obecne niż, niż w Parlamencie Europejskim. I to jest jakby moja podstawowa działalność związana z turystyką w Parlamencie Europejskim, natomiast rzecz jasna interesuję się tym także no, z, te, z racji tego, że mieszkam w miejscowości turystycznej, turystycznej, mamy gospodarstwo agroturystyczne, no i kiedyś w młodości byłem rzeczywiście pasjonatem turystyki, chodziłem po górach bardzo często. Teraz no to tylko mi zostało narciarstwo, którym się pasjonuję i żona mówi często, że no to, to jest z tobą to jest tak, że ty bardzo kochasz narty, tylko to jest miłość czasami nieodwzajemniona, nieodwzajemniona, bo już wszystko połamałem w życiu, co mogłem połamać, łącznie z, z holowaniem mnie helikopterem. Także to się rzeczywiście w życiu zdarzyło. Ale być może mają Państwo jakieś pytania dotyczące właśnie turystyki, nie tylko turystyki, ale Parlamentu Europejskiego. To bardzo proszę, jestem do dyspozycji.
Jak to jest z tą turystyką w Europie i czy Unia rzeczywiście będzie się zajmowała? Bo wie pan, się jedzie przez Dolny Śląsk, to świetna jest nazwa tej komisji, transport i turystyka. Tutaj transport nie funkcjonuje, to są tragiczne drogi, to pan wie. Najgorsze drogi w Europie są w Polsce. W związku z tym, jak rozwinąć w ogóle y, turystykę w tych terenach, gdzie praktycznie, no tutaj z Wrocławia się jedzie y, dwie godziny, ja dzisiaj jechałem. Normalnie średnie prędkości w Europie to się liczy około stu kilometrów na godzinę, średnie. W tej chwili na Ukrainie też sto kilometrów na godzinę się przejeżdża, w Rosji też, natomiast u nas sześćdziesiąt. W związku z tym, czy pańska grupa ta europejska coś zamierza po prostu zrobić dla poprawy tego transportu, bo to jest związane z turystyką, to jest, czy, czy, czy państwo obradują. Druga sprawa to jest no, nierównomierny rozwój tej turystyki. Jak się pojedzie do Hiszpanii, do Włoch, nawet do Czech. Czesi w ciągu dwudziestu lat zrobili, wie pan, kolosalny postęp w turystyce. Kolosalny. Niech pan pamięta, że dwadzieścia lat temu to oni przyjeżdżali do nas nad Morze Bałtyckie. W tej chwili oni tutaj nie przyjeżdżają. Oni mówią wprost, tu jest brudno, tu śmierdzi, tu, tu jest zimno, oni nie chcą tutaj jeździć, oni chcą jechać do ciepłych krajów. To mówią wprost. Jednocześnie mnóstwo ludzi od nas przejeżdża przez góry i tam spędza mnóstwo czasu. Czy wy w Unii Europejskiej analizujecie takie sprawy i jakie pan jako europoseł ma tutaj dla nas, dla ludzi z Dolnego Śląska po prostu rady?
Jest zasada subsydiarności, prawda? Zasada subsydiarności, czyli pomocniczości, czyli używając jeszcze słów Leona trzynastego, to można powiedzieć, że tak, nie składaj na barki wspólnoty wyższej tego, co wspólnota niższa może jest w stanie zrobić. Otóż ta zasada subsydiarności ma, jeśli chodzi o Polskę, proste przełożenie, że my w Komisji Transportu zajmujemy się pewnymi siecią transeuropejską na przykład, czy pieniędzmi dla tej sieci transeuropejskiej, ale wybór drogi zależy do rządu polskiego. My na przykład, jeśli chodzi o tą sieć priorytetową transeuropejską, mamy cztery projekty. Cztery projekty są, w ramach których Unia Europejska może dofinansowywać niezależnie od, i tu powiem za chwilę, na czym dowcip polega, niezależnie od pieniędzy w ramach Funduszu Spójności, może jeszcze dodatkowo dofinansowywać. Dofinansowywać na na przykład odcinki związane z przejściami granicznymi do pięćdziesięciu nawet procent, trudne tunele, powiedzmy skomplikowane, do pięćdziesięciu procent, na etapie projektowania tych tras do trzydziestu procent. Możemy dodatkowo jeszcze dofinansować. Według pierwotnego projektu, i tu zaraz wracam do tego, o czym powiedziałem, według, według pierwotnego projektu Komisji Europejskiej była taka zasada, że nie można jednej drogi finansować z dwóch źródeł, więc albo z systemu spójności, albo z tego dodatkowego wsparcia, o którym przed chwileczką powiedziałem. Udało mi się, i tu uważam za swoją największą zasługę przez te cztery lata funkcjonowania w Parlamencie Europejskim, wprowadzić poprawkę, na mocy którego, której możliwe jest więcej finansowań. Czyli i to finansowanie z Funduszu Spójności, i to dodatkowe wsparcie, o którym mówiłem, dodatkowe trzydzieści procent.